Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kapustę pekińską duszoną z gruszkami. Mam tutaj 3 gruszki, obiorę ze skóry, pokroję w drobną kosteczkę i gruszki podsmażę na 2 łyżkach masła. I później dodam poszatkowaną kapustę pekińską, doprawię solą, pieprzem i całość będę dusiła 5 minut. Na koniec zakwaszę sokiem z cytryny. Gruszki obieram i kroję w kosteczkę. Gruszki już mam podsmażone. Dodaję kapustę. Kapustę mam drobno poszatkowaną. I doprawiam solą i pieprzem. I kapustę należy pomieszać i dusimy 5 minut. I będziemy mieli kapustę duszoną z gruszkami. I tak oto wygląda kapusta duszona z gruszkami. Zakwasimy sokiem z cytryny i mamy kapustę duszoną z gruszkami. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Kapusta pekińska duszona z gruszkami.